Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Kodmiczda i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o nowej specjalnej broni, która powróci do gry Fortnite. A jeszcze szybko, przed przejściem do ogólnego tematu tego oto odcinka, chciałbym was poprosić o zostawienie łapeczki do góry pod tym filmem oraz o subskrypcji z dzwoneczkiem, ponieważ ponad pięćdziesiąt procent osób, które ogląda moje materiały, nadal nie subskrybuje tego kanału. No i oczywiście pamiętajcie, żeby wpisać unikalny kod twórcy w sklepie z przedmiotami, czyli Migao dwa, wszystko bez liczb, a pojawicie się w następnym odcinku, tak jak te osoby tutaj. No a teraz, bez większego przedłużania i przynudzania, zapraszam was do dzisiejszego odcinka, w którym głównie przedstawię wam wszystkie informacje na temat nowej specjalnej broni. A więc, jak sami dobrze wiecie, od dosłownie samego początku tego obecnego sezonu ósmego w rozdziale drugim na naszej wyspie znajdują się specjalne miejsca, w które za złoto możecie wybierać dane przedmioty. Chodzi mi tutaj dokładniej o te miejsca, które macie teraz w tle tego oto odcinka i na samym początku tego obecnego sezonu gracze za złoto mogli przegłosować, w którym miejscu ma pojawić się specjalne działko. Za to w ostatnim czasie zostało to lekko zmienione i poza tym, że na mapie są już te specjalne działka, to dodatkowo teraz gracze głosują na jedną broń, która powróci do gry Fortnite. Prawdopodobnie jak oglądacie już ten odcinek, broń została przegłosowana, ale do tego przejdziemy sobie w dalszej części tego odcinka, ponieważ chciałbym ogólnie wytłumaczyć, jakie bronie mogą powrócić i która powróci do naszej gry. A dokładniej teraz gracze podchodząc w tamto miejsce już prawdopodobnie się nie da, ale wydaje mi się, że jeszcze to może jest, to możecie przegłosować albo granatnik impulsowy, albo dodatkowo Rifta. Jak sami dobrze wiecie, Rift nieraz wracał do gry Fortnite, dlatego ma bardzo mało procent szans, że powróci do gry Fortnite, ponieważ było to tam chyba dwadzieścia procent i to z tego tylko tyle graczy chciało tą broń, a co do tego granatnika impulsowego, to dużo osób zagłosowało właśnie na niego. Teraz w tle tego odcinka możecie zobaczyć, jaka wielka przewaga była między tą bronią a tą i jak widać jedna broń miała już prawie sto procent, a druga ledwo trzydzieści procent. Ja sam osobiście się nie dziwię, ponieważ granatnik impulsowy był jedną z lepszych broni, która kiedyś była dostępna w grze Fortnite i można było ją zdobyć za to, że zabiliście Kitka na jego miejscówce, czyli kocim kąciku. No i teraz chciałbym przejść jeszcze do tego, czy broń ta powróciła do naszej gry, ponieważ ten temat na pewno ciekawi naprawdę bardzo i to dosłownie bardzo dużo osób. Dodam tutaj od razu, że film nagrywam przedwcześnie, dlatego prawdopodobnie broń ta może być już w grze, oczywiście jeżeli trafiła już do niej, a jeżeli jeszcze nie trafiła, to zaraz powiem, kiedy możemy się jej spodziewać. Jak sami dobrze wiecie, jak twórcy gry wprowadzają jakiekolwiek rzeczy do naszej gry, czyli na naszą wielką wyspę, muszą poczekać albo do kolejnej aktualizacji, albo wprowadzają to bez żadnej aktualizacji. Czasami też wprowadzają tak zwane aktualizacje zawartości, które trafiają do gry albo o godzinie piętnastej lub szesnastej i jeżeli taka aktualizacja dzisiaj była w grze, to znaczy, że broń ta trafiła na naszą wielką wyspę. Jednakże jeżeli broni do tej pory nie ma, czyli do momentu, w którym oglądacie ten odcinek, a w maszynach, czyli w tych miejscach, gdzie dajecie złoto, zostało już przegłosowane, to trafi ona do gry dopiero po kolejnej aktualizacji. Możliwe jest też to, że na dniach pojawi się jakaś dodatkowa Aktualizacja zawartości, która wprowadzi jedną z tych dwóch przedmiotów, ale tak jak to będzie wyglądało dokładnie, zobaczycie już sami w grze, jak do niej po prostu wejdziecie. Pamiętajcie oczywiście, że w momencie, w którym broń trafi do gry, czyli ta, która została przegłosowana, w tym przypadku granatnik impulsowy, będzie na naszej wyspie, to znaczy, że na tych miejscach, gdzie mogliście dawać złoto, będziecie mogli wybrać kolejną inną rzecz. Nie jestem pewny, co teraz będzie się tam znajdowało, ale to już sami będziecie musieli sobie sprawdzić i zagłosować na jedną z rzeczy, która ma powrócić do gry Fortnite. Szczerze mówiąc, ta nowa funkcja, o której jest tutaj głównie mowa, czyli te właśnie automaty, w których dajecie złoto i możecie coś wybrać, jest naprawdę bardzo fajną opcją, ponieważ to właśnie gracze decydują, która rzecz trafi do naszej gry. Przy okazji jestem wręcz pewny, że ten sposób na głosowanie broni za pomocą złota jest na pewno o wiele i to dosłownie wiele lepszy niż ten, który był kiedyś, ponieważ kiedyś też mogliście zagłosować na broń, która powróci do gry, ale tylko z poziomu lobby. To znaczy, że mogliście oddać jeden głos na broń, która może powrócić do gry Fortnite i teraz w tle tego odcinka będziecie mogli zobaczyć, jak to wyglądało mniej więcej kiedyś. Jak widać, przynajmniej według mnie, sposób, który jest teraz obecnie w grze, jest o wiele lepszy i bardziej dopracowany niż ten, który był dawno temu w grze Fortnite. No a teraz chciałbym jeszcze przejść do darmowego przedmiotu, którego możecie zdobyć już dzisiaj podczas specjalnego koncertu na trybie okresowym. A dokładniej już dzisiaj o godzinie dwudziestej w specjalnym trybie przedstawienie muzyczne Hamakiego będziecie mogli zdobyć darmowe graffiti, które prezentuje się mniej więcej tak. To właśnie gracze, którzy wezmą w tym udział, czyli wejdą do tego trybu i będą tam przynajmniej przez chwilkę, będą mogli zdobyć takie oto graffiti do swojej szafki. Z oficjalnego komunikatu od twórców gry możemy przeczytać, że gracze mogą wziąć udział w pokazie w trybie przedstawienie muzyczne Hamakiego, który rozpocznie się w piątek pierwszego października o godzinie dwudziestej czasu polskiego. Pokaz będzie powtarzany non-stop przez czterdzieści osiem godzin do niedzieli trzeciego października godziny dwudziestej czasu polskiego, więc nic straconego, jeśli nie możecie zobaczyć go od razu. Gracze, którzy wezmą udział w występie, otrzymają na pamiątkę graffiti, seria dźwięk, Hamaki i to właśnie ten przedmiot może zdobyć każda osoba, która w tym okresie czasowym wejdzie do gry Fortnite. Tak jak już mogliście usłyszeć, przedmiot ten możecie zdobyć przez dokładnie dwa dni, oczywiście jeżeli dobrze liczę, i jest to dokładnie od pierwszego października godziny dwudziestej do trzeciego października, czyli niedzieli, godziny też dwudziestej. Tak jak mogliście przeczytać, nie musicie brać udziału w tym cały czas, ponieważ trwa to non-stop, czyli przez cały czas jest powtarzany ten sam jakby koncert, czy jak to tam możemy nazwać, i to właśnie jeżeli wejdziecie do tego trybu na chwilkę, dostaniecie to oto graffiti. Na pewno jest to bardzo fajna nagroda, przynajmniej jest ona darmowa dla każdego i możecie sobie po prostu wchodząc do tego trybu na dosłownie chwilkę odebrać ją, tak więc naprawdę polecam to zrobić, ponieważ przedmiot ten będzie swojego rodzaju unikalny. To znaczy, że przedmiot ten nigdy nie trafi do sklepu z przedmiotami lub nie będzie do zdobycia za wyzwania i będziecie mogli się pochwalić za kilka miesięcy osobom, że macie takie graffiti za wzięcie udziału w takim wydarzeniu. Może nie jest to jakaś duża nagroda, ale zawsze warto wejść do gry, ponieważ można ją zdobyć za darmo, a sam wiem przecież, że wy lubicie darmowe nagrody i na pewno większość z was wejdzie, żeby ją po prostu odebrać. No i na koniec mam dla was jeszcze taką małą ciekawostkę o pewnej rzeczy, która zostanie niebawem wprowadzona do gry Fortnite. A dokładniej mowa tutaj o tak zwanym ślizgu, który możecie wykonać podczas schodzenia z górki i możecie się ślizgać i przy okazji strzelać do innego gracza. Z wiadomości od pewnego leakera możemy dowiedzieć się, że podczas ślizgu będzie można strzelać. Podczas jego wykonania tryb powierzchni ma wpływać na prędkość ślizgu, pomiędzy ślizgami będzie trzeba poczekać dwie sekundy, F O V zwiększy się o piętnaście jednostek w momencie ślizgu. Jest to naprawdę bardzo fajna opcja i będzie można ją wykorzystać do fajnych trików, a została ona już kiedyś przedstawiona w grze Apex Legends, ponieważ to właśnie tam ślizg jest rzeczą, która praktycznie jest od samego początku tamtej gry. Osoby, które grają właśnie w Apexa, dobrze wiedzą, o co tutaj chodzi, a w Fortnite zostanie to wprowadzone już niebawem. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące specjalnej broni, która zostanie przywrócona lub została już przywrócona do gry Fortnite. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym tematem jak zawsze będę informował was na bieżąco w kolejnych materiałach na kanale, tak więc zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co? To chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie o tej broni, która powróci do gry Fortnite i na którą z nich głosowaliście w tych automatach. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie jedenastej pięć na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!